Koty, małe królowe domu, witaj w królestwie kotów. Ludzie myślą, że to oni rządzą, ale spójrzmy prawdzie w oczy, to my wydajemy rozkazy. Zostań do końca, jeśli masz odwagę poznać sekrety kociej władzy. Mój mózg przejęły dzisiaj koty. Słyszeliście kiedyś o tym, że koty to tak naprawdę małe, futrzaste władczynie, które tylko udają, że pozwalają nam z nimi mieszkać? No bo, wiecie, kot siedzi na kanapie jak na tronie, pies mu buty czyści, a my biegamy wokół z pełną miską żarcia. Czy to już ten moment, kiedy mamy się bać? Czy koty przejęły kontrolę nad światem, a my po prostu jeszcze o tym nie wiemy? W tym filmie odpowiem na te pytania i na wiele innych. Poznasz największe kocie sekrety i dowiesz się, dlaczego nigdy nie jesteś swoim własnym panem, jeśli masz kota. Przygotujcie się na dawkę kociej prawdy, bo będzie grubo. No dobra, moi drodzy, zaczynamy od razu z grubej rury. Dzisiaj porozmawiamy o czymś, co na pewno wielu z was zastanawiało. Kto tak naprawdę rządzi w naszych domach? Czy to my, ludzie, którzy płacą rachunki, gotują obiady i sprzątają? A może jednak nasi futrzani przyjaciele, którzy zdają się mieć nad nami pewną tajemniczą władzę? Kto rządzi w waszych domach? Czy to wy, czy może wasze koty? Wy? A może jednak koty? Zastanówmy się nad tym przez chwilę. Koty mają w sobie coś majestatycznego, coś, co sprawia, że czujemy się jak ich poddani. Bo wiecie, czasami mam wrażenie, że um, to nie ja decyduję o tym, co się dzieje w moim własnym domu. Koty mają niesamowitą zdolność do manipulowania nami, prawda? Wyobraźcie sobie taką sytuację. Wstajecie rano, chcecie zjeść śniadanie, a tu nagle kot staje wam na drodze, miauczy, ociera się o nogi. Jeszcze raz staje wam na drodze, miauczy i znowu ociera się o nogi. I co robicie? No właśnie. Idziecie nakarmić kota, bo inaczej nie da wam spokoju. To jest właśnie ta magia kotów. One wiedzą, jak nas zmusić do działania na ich korzyść. I tu pojawia się pytanie, to kto kogo wytresował? Czy to my tresujemy koty, czy może one nas? Pies przynajmniej macha ogonem i cieszy się na wasz widok, a kot? Kot patrzy na was z wyższością, jakbyście byli jego poddanymi. I to jest właśnie ta różnica między psami a kotami. Pies jest lojalny, oddany, a kot, kot jest królem swojego królestwa. Pamiętajcie o tym słynnym powiedzeniu. Pies myśli, to są wspaniali ludzie, chyba mnie kochają. A kot, kot myśli, to są wspaniali ludzie, chyba jestem królem. I wiecie co? Coś w tym jest. Koty mają w sobie coś, co sprawia, że czujemy się jak ich słudzy. Dlatego właśnie uważam, że to koty wychowują ludzi, a nie odwrotnie. Więc następnym razem, gdy wasz kot będzie domagał się uwagi, pamiętajcie, kto tu naprawdę rządzi. Koty mają swoje sposoby, by zdobyć to, czego chcą, a my, ludzie, jesteśmy tylko narzędziem w ich rękach. Ale może właśnie to jest piękno tej relacji. Koty uczą nas cierpliwości, pokory i jak być lepszymi sługami.
No dobra, skoro już wiemy, kto tu rządzi, to czas rozprawić się z kilkoma mitami na temat kotów. Koty są fascynującymi stworzeniami, które od wieków towarzyszą ludziom, ale wokół nich narosło wiele mitów i nieporozumień. Dziś spróbujemy rozwiać niektóre z tych błędnych przekonań i dowiedzieć się, jaka jest prawda o naszych futrzastych przyjaciołach. Bo wiecie, koty to mistrzowie manipulacji i przez lata udało im się wmówić nam kilka niezłych bzdur. Są w tym tak dobre, że niektórzy ludzie naprawdę wierzą w te mity. Ale my tu jesteśmy, żeby to zmienić. Mit numer jeden. Koty nie przywiązują się do właścicieli. Bzdura. W rzeczywistości koty mogą być bardzo przywiązane do swoich opiekunów. Badania pokazują, że koty tworzą silne więzi z ludźmi, podobnie jak psy. Koty przywiązują się bardziej niż wam się wydaje, ale okazują to na swój sposób. Mogą nie skakać na was z radości, ale ich subtelne gesty, takie jak mruczenie, ocieranie się o was czy spanie blisko was, mówią same za siebie. Zamiast merdać ogonem i lizać was po twarzy, wolą ocierać się o wasze nogi i zostawiać wam prezenty w postaci myszy. To ich sposób na pokazanie, że jesteście dla nich ważni i że was kochają. Ale hej, to też jest forma miłości, prawda? Może nie jest to najbardziej higieniczny sposób, ale z pewnością jest szczery i pełen uczucia. Mit numer dwa. Koty są leniwe. Kolejna bzdura. Koty są w rzeczywistości bardzo aktywne, ale ich aktywność jest inna niż u psów. Koty to naturalni łowcy, a ich energia jest skoncentrowana na krótkich, intensywnych okresach aktywności. Koty mogą biegać z prędkością czterdzieści osiem kilometrów na godzinę, szybciej niż Usain Bolt. To imponujące, prawda? Ich zwinność i szybkość są naprawdę niesamowite. To, że większość dnia spędzają na drzemce, nie znaczy, że są leniwe. Koty potrzebują dużo snu, aby zregenerować siły i być gotowe do kolejnych polowań, nawet jeśli te polowania to tylko zabawa w domu. One po prostu oszczędzają energię na... No właśnie, na co? Na swoje królewskie obowiązki oczywiście. Koty mają swoje własne priorytety i wiedzą, jak zarządzać swoją energią. Na rządzenie światem oczywiście, przynajmniej w ich własnym mniemaniu. Koty zawsze wydają się być pewne siebie i pełne godności. Mit numer trzy. Koty nie słuchają właścicieli. Słuchają, ale wybierają, kiedy im się opłaca reagować. Koty są bardzo inteligentne i doskonale wiedzą, kiedy warto zwrócić na coś uwagę. Jeśli powiecie, chodź kotku, dam ci jedzenie, to możecie być pewni, że kot was usłyszy. Jedzenie to dla nich priorytet, więc na pewno zareagują. Ale jeśli powiecie, nie wolno drapać mebli, to nagle staje się głuchy jak pień. Koty mają swoje własne zasady i często wybierają, co jest dla nich najważniejsze. To część ich uroku i niezależności.
Rozdział trzeci. Witajcie w kolejnym odcinku, gdzie przyjrzymy się najbardziej królewskim zachowaniom naszych ukochanych kotów. Te małe, futrzane stworzenia potrafią nas zaskoczyć swoją postawą i zachowaniem, które często przypomina królewskie maniery. No dobra, skoro już rozprawiliśmy się z mitami, to czas na konkrety. Koty, mimo że są naszymi domowymi pupilami, często zachowują się jak prawdziwi monarchowie. Ich zachowanie może być zarówno urocze, jak i irytujące. Ale jedno jest pewne, zawsze jest fascynujące. Jakie zachowania kotów udowadniają, że to one rządzą w naszych domach? Przyjrzyjmy się kilku przykładom, które pokazują, że koty naprawdę mają w sobie coś z królów i królowych. Przygotowałem dla Was listę najbardziej królewskich zachowań kotów. Zaczniemy od tych, które są najbardziej charakterystyczne i które każdy właściciel kota na pewno rozpozna. Zachowanie numer jeden. Budzenie Was o czwartej rano, żeby zjeść. Tak, koty potrafią być bardzo uparte, jeśli chodzi o ich posiłki. Nie ma znaczenia, że jest środek nocy. Jeśli kot jest głodny, to musi jeść teraz, a nie za kilka godzin. Bo wiecie, królowa nie będzie przecież czekać na śniadanie do ósmej, prawda? To zachowanie pokazuje, jak bardzo koty potrafią być zdeterminowane i jak bardzo cenią sobie swoje potrzeby. Zachowanie numer dwa. Ignorowanie wszystkich drogich zabawek i bawienie się kartonem. No, to jedno z najbardziej frustrujących, ale jednocześnie zabawnych zachowań kotów. Możemy kupić najdroższe zabawki, a i tak kot wybierze zwykły karton, bo po co bawić się drogimi zabawkami, skoro można bawić się kartonem? Karton jest o wiele bardziej interesujący. Koty uwielbiają eksplorować i chować się w kartonach, co sprawia, że są one dla nich idealnym miejscem do zabawy. Karton jest o wiele bardziej interesujący. To pokazuje, jak koty potrafią znaleźć radość w najprostszych rzeczach, co jest kolejnym dowodem na ich królewską naturę. Zachowanie numer trzy. Wskakiwanie na klawiaturę, kiedy próbujecie pracować. Koty uwielbiają być w centrum uwagi i nie znoszą, gdy coś innego przyciąga waszą uwagę bardziej niż one. Bo wiecie, królowa musi być w centrum uwagi. To zachowanie pokazuje, jak bardzo koty potrafią być zaborcze i jak bardzo cenią sobie waszą uwagę. Zachowanie numer cztery. Patrzenie na was, jakbyście byli idiotami. Koty mają ten specyficzny sposób patrzenia, który sprawia, że czujemy się, jakbyśmy zrobili coś nie tak. Bo wiecie, czasami koty patrzą na nas w taki sposób, że zastanawiamy się, czy przypadkiem nie zrobiliśmy czegoś głupiego. To spojrzenie jest pełne wyższości i pewności siebie, co tylko potwierdza ich królewską naturę. Zachowanie numer pięć. Domaganie się pieszczot, a potem drapanie was po ręce. Koty potrafią być bardzo kapryśne, jeśli chodzi o pieszczoty. Jednego momentu chcą być głaskane, a następnego już nie. Bo wiecie, królowa może wszystko. To zachowanie pokazuje, jak bardzo koty potrafią być niezależne i jak bardzo cenią sobie swoją przestrzeń. Mimo to zawsze wracają po więcej pieszczot, kiedy tylko mają na to ochotę.
Rozdział czwarty. Przygotujcie się na szokujące fakty o kotach, o których nie mieliście pojęcia. Fakt numer jeden. Kot mruczy nie tylko z radości, ale też gdy jest chory. Tak, tak, dobrze słyszeliście. Mruczenie to dla kota sposób na samoleczenie. Więc jeśli wasz kot mruczy, to niekoniecznie znaczy, że jest szczęśliwy. Może po prostu próbuje się wyleczyć. Fakt numer dwa. Kot rozpoznaje wasze imię. Ale po prostu was ignoruje. Tak, koty wiedzą, jak się nazywacie, ale nie zawsze chce im się na was reagować. Bo wiecie, po co reagować na poddanych. Fakt numer trzy. Koty mają wewnętrzny G P S i potrafią wrócić do domu z kilometrów. To nie żart. Koty mają niesamowitą zdolność orientacji w terenie i potrafią wrócić do domu nawet z bardzo daleka. Jak one to robią, nikt nie wie.
Rozdział piąty. No i to by było na tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się dzisiaj czegoś nowego o swoich kocich władcach. Pamiętajcie, że koty to mistrzowie manipulacji i zawsze będą próbowały przejąć kontrolę nad waszym życiem. Ale hej, kto powiedział, że to źle? W końcu życie z kotem nigdy nie jest nudne. A teraz dajcie znać w komentarzach, czy wasze koty też rządzą w domach. I nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, żeby nie przegapić kolejnych filmów o naszych kocich władcach. No i to by było na tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że podobał wam się ten film i że dowiedzieliście się czegoś nowego o kotach. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, jeśli chcecie więcej filmów o zwierzętach i dajcie znać w komentarzach, o jakim zwierzęciu chcielibyście obejrzeć kolejny film. Podsumowując, koty rządzą, ludzie służą, a psy? Cóż, one jeszcze w to nie wierzą. Subskrybuj, zanim koty zaczną pobierać podatki.